Siemano ziomale, z tej strony Kafo, a ze mną jest...
Des.
I gramy sobie w G T A. I...
Wiesz, jak ja nazwałem ten odcinek?
No.
G T A pięć, odcinek czwarty, nieudany.
<laughs> Dobra. Długo u mnie odcinków raczej nie było, ale teraz wracam znowu z G T A. I teraz patrzcie, patrzcie, patrzcie. Zrobię mu coś. Zrobię, zrobię mu trolla. Chodź tu. Chodź tu.
Ej, ja też też zorganizowałem.
No dobra, no to... <laughs> O fuck. <laughs> Mogłem się trochę odsunąć. No dobra, wysyłaj zaproszenie.
Dobra.
Dobra. Y dzisiaj pogramy sobie w deathmatch. Parę jakichś akcji pogramy. Ostatni... Teraz będziecie mieli link w opisie do filmików Deza, jak graliśmy razem.
Ej, a ty umiesz robić linki?
Tak. Dobra. Więc jesteśmy na deathmatchu, moja ulubiona mapka.
Ale ty masz słabe statystyki.
Jak słabe.
Bo masz podobne do mnie. Ej, jesteś ninja.
A ty kim? A to dobrze czy źle?
No, bo w skradaniu masz ninja. Czekamy na graczy, może kogoś zaproszę do gry. Zasubskrybuj się.
O, ej, dołączy, ej, dołączył mniejsza ranga ode mnie. Zostawiamy tą rangę. Ktoś... Ale co, to teraz odpalasz?
Że my powiemy, że nie będziemy razem.
Ale ty nie odpalaj. Czekajmy jeszcze. Będzie dwóch na jednego, to jest...
No, na jednego gracza. Żeby było porówno.
Powiedz mi kiedy.
Pewnie połowa filmu będzie na czekanie graczy w Team Deathmatchu. Fajnie.
O! Dobrze.
Fajnie.
No zobaczę.
Zgłaszam, Kafo. Wyrzuć te dwie rangi.
Nie mogę. Nie, dziewięćdziesiąt dziewiąta zostanie. dziewięćdziesiąt dziewiąta zostanie.
No co takie wielkie rangi dołączają?
Same dwieście.
Jest! Dobra. Dołącz. Będziemy razem, musimy być razem, musimy.
My to z... tak jesteśmy.
No właśnie. Ej.
Dobra, ja zaczynam cię snajpić.
Dobra, zbocz go. Jak, jakby coś, to y, do kanału Deza macie link w opisie. I subskrybu-, subskry-, subskrybujcie Deza, bo naprawdę sub-, subskrypcje mu są potrzebne.
A wiesz, że za sto tysięcy subskrypcji dostaje się nagrodę?
No wiem. S K K F już dostał.
Wiesz, ja dopiero potem oni zdanie zmieniłam. A ten mi tu zaraz wystawia opinię, wiesz.
Uważaj, uważaj! Od pleców nas bierze.
O Boże, ktoś mnie zabił.
Wiem, już też zabiłem. O kurde! Dwu, oni mają dwa kile, jak to?
What? Dobrze, nice des.
Dobra, jeden padł, teraz drugi.
Nice des. Kurde, dobra.
Drugi padł. Ja, ja wracam się z nożem. Tylko chciałem podłożyć, żeby padł. Wiesz o tym?
Mhm, no. Ja tu wa- kurde, no jak oni mnie trafiają? Kurde, za dziewięćdziesiąta dziewiąta ranga jest ten. Chyba że to nie jest, czekaj, to dziewię- yy, tak, to jest sto dziewięćdziesiąt, okej.
Teraz bo ja się boję, oni do mnie idą.
Okay. No wiem, jeden, dziewięćdziesiąta dziewiąta mnie ściągnęła. Wiesz?
Nie, nie, nie snajpuj się, bo ona jest często killer prawdziwy.
Dobra, zabiłem jednego.
Uwaga, idzie, jeden się.
Zmienię sobie tutaj bronię do zmieniania, dobra. Nice, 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 widziałem. Kurde, kurde. Biorę automatyczną snajpę. Dobra, zabiłem. Z automatycznej snajperki.
Ta automatyczna snajperka niszczy to
Uważaj! Idzie bokiem! Fuck! Dzie- dzie- ta dziewięćdziesiąta dziewiąta jest, kurde, dla mnie ciężka. Bo, ale shotguna mi dobrze nią idzie zabić.
Padłem. Albo będzie gęsta. Ile ona? W ogóle ona ma trzydzieści. Oni ze snajperki sobie ściągnąć właśnie zdejmują.
No wiem właśnie.
Na automacie pokonam.
Jest! Zabił! Zabi zabiliśmy się razem z tym trzydzie-, tam z trzydziestą którąś rangą. Lol.
Ej, ja się boję, dziewięćdziesiąt jest mam do broni, się boję.
To weź shotguna!
No właśnie mam.
No to właśnie dobrze.
Załatwiłem.
To dobrze.
Przykleić się.
Uważaj, będą.
Fuck! Fuck!
Od tyłu biorą. Zdjął mnie.
No i skąd? Ja ich nie widzę, oni mnie widzą. No jak? Jak?
Są lepsi w tym deathmatchu.
No co? Jak to? Ta, ta dziewięćdziesiąta dziewiąta ranga?
Padły obie.
Nieważne z czego strzelam z bliska, to i tak mnie zabija.
Nawet to właśnie z shotgunem.
No właśnie cały czas y, zabijam ją, strzelam shotgunem w nią, a i tak kurde mnie zabija, no. Jak ona mnie, ona trzy strzały we mnie i mnie zabija. Jezus Maria.
Jak oni ze snajperkami tylko biegają. Ja nie lubię takich graczy, co zabijają się tylko snajperki. Są taki wielkiego chłopa. To są tak zwani debile. No, ze snajperki tylko zdejmuję.
Dobra, zabiłem go z automatycznej snajperki.
Dobre snajperka zmienia pozycję.
Nie wiem gdzie jest, nie wiem gdzie jest.
Tak.
Dobrze.
Ale dziewięćdziesiątka, ja się jej boję.
Ja też.
Padła!
Mam też, zabiłem.
Dobra.
Uważaj! Idzie. Dziewięćdziesiąta dziewiąta! Dobra, zabiłem ją.
Ten po jednej stronie cię atakował, ja, ja ją zdjąłem.
Czy schowam tu? Dobra, zabiłem ją. Zabiłem kogoś, nie, nie wiedziałam, nie wiedziałam jaki ranga. Dobra, dwóch zabiłem.
Dobra. Chodź za mną, ja, ja jestem na bardzo wysokiej górze.
Nie, ja tam...
Idę zdejmuj.
Ja tu nie chcę tam wchodzić, ja nie chcę się męczyć znowu jak kiedyś. Oj, jak on mnie widział, jak on mnie widział.
Nie no. Jak, jaką, jaką on gra bronią? No pokażcie, jaką bronią gra, nie, że ścierać jest nie wiadomo z, z parteru, a kurde nie pokazuje broni. Pewnie jak my zabijamy, to pokazuje im bronię.
Zabij mnie. No a...
dziewięćdziesiąta dziewiąta, chodź tu! Chodź tu! Do nogi! Ej, mam mało H P, dziewięćdziesiąta. Się zajmę tą drugą.
Ale ja padłem.
O fuck. Miod, dobra. Trudno.
Ale ja ją od tyłka teraz. Dobra, ja mam pancerz, idę przodem.
Dobrze, dobrze, dobrze. Nice, nice, nice. Ja będę... Ja z tyłu będę szedł z shotgunem.
dziewięćdziesiąta.
Za tobą będę szedł.
O fuck. Wpadłem do wody. Ej, my i tak mamy przewagę.
Ty, ja zabijam tą trzydziestą, a ja nie mogę w ogóle zabić tej dziewięćdziesiątej. No to jest coś dziwnego.
My się my, my mamy trzydziestej dziewiętnastej trzydziestej na mamy. Prawda?
No. Tylko czasem zabiję tą od czasu do czasu.
No tak, trzydziesta pada tak dwa.
Fuck. No, zabij...
Padła, dziewięćdziesiąta padła.